Witam was bardzo serdecznie w poniedziałek, zostańcie na dłużej, bo mam tutaj wojskową rację żywnościową i chciałbym na temat niej z wami też dzisiaj porozmawiać, więc oglądajcie. Hej, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści. Dzisiaj na spokojnie, dzisiaj porozmawiamy sobie o Polsce, o polskim wojsku i ewentualnej wojnie, która mam nadzieję, że nigdy nie dojdzie do skutku, ale a propos niej sobie porozmawiamy i o tym, jakie Polacy mają szanse w niej, bo rozmawiałem z moim znajomym, który jest w jednostce i no niestety wiem, jaka jest rzeczywistość i jak to wszystko wygląda. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że nie mamy szans. Wiem, że mogą pojawić się hejterzy, którzy powiedzą: ej, ale przecież Polacy radzili sobie na drugiej wojnie światowej, daliśmy radę, prawie dokopaliśmy Niemcom, odpali- odparliśmy Rusków. No, moi drodzy, czasy drugiej wojny światowej to prawie sto lat za nami. Za niedługo już prawie sto lat. Wiem, że tutaj dosyć mocno to nadwyżam, ale to nic. Słuchajcie, przede wszystkim Polacy chociażby korzystają ze sprzętu, który jest już mocno podstarzały. Szkolą się na broniach, na rzeczach, które wyszły z użytku gdzieś u innych armii dawno, dawno temu. Zobaczcie, chociażby nasze pojazdy przeciwpancerne, które można ze spokojem przedziurawić A K czterdzieści siedem, bo mają tak cienką blaszkę, że spokojnie tam gdzieś to przeleci. Bo na przykład pierwszej generacji mamy pojazdy, gdzie Rosja korzysta z takich samych, dajmy na to już szóstej generacji. Rozmawiałem z moim znajomym na temat rakiet, chociażby na temat rakiet, które posiadają Niemcy w stosunku do Polski. Bo zobaczcie, Niemcy z punktu A do punktu B potrafią rakiety wystrzelić w cztery minuty i one tam trafiają, rozwalają wszystko, co znajduje się na danym terenie. A wiecie, co robią Polacy? No, Polacy przez cztery do pięciu godzin składają ten cały sprzęt. Czyli wyobraźcie sobie, że po dwóch minutach przychodzi od wystrzału w Niemczech informacja do polskiego wojska, że lecą w ich stronę rakiety. Czyli mają stosunkowo dwie minuty na zwinięcie się stamtąd, z całym sprzętem. Potrzebują dodatkowo prawie cztery godziny. Nie dadzą rady. Nie ma szans. I ja tutaj nie obwiniam ani żołnierzy, ani osób pracujących w wojsku, nikogo, poza naszym rządem, który jak zwykle twierdzi, że wszystko jest w porządku i damy sobie radę. No, przecież do żadnej wojny nie dojdzie. Wcale, że konflikt Rosji z Ukrainą gdzieś tam i wszystkich okolicznych państw wcale nie jest dosyć wysoki i nic tu wcale nie śmierdzi, bo na przykład jakby ktoś sobie w Rosji powiedział, że ej, chcemy przejąć sobie Polskę, to raczej zrobiliby to w jeden dzień. Oprócz tego, że mamy te swoje rakiety na langustach, pojazdy, które tak się właśnie nazywają, no to oprócz tego mamy też system ustawiania ręcznego, gdzie przyjeżdża sobie Amerykanin super wypasionym woże, wozem wojskowym, gdzie wszystko ustawia się elektronicznie. To oczywiście Polak musi co? Poustawiać parę tyczek i tak dalej, ustawić wszystko na korbkach ręcznie. Jak my mamy ścigać się z technologią, jak technologia jest już dawno tam, o tam, a my jesteśmy gdzieś tam. Poza tym chociażby chłopaki z naszego wojska podczas wojny niekoniecznie będą wiedzieli, jak strzelać. Dlaczego? Ponieważ niestety strzelają na ślepakach. Dlaczego strzelają na ślepakach? Z tego względu, że nie ma na to pieniędzy. To znaczy, niektóre jednostki mają na to pieniądze. Oczywiście te szkolone pod typowo takie, nie wiem, taka piechota. O, typowo szkolona piechota rzeczywiście ma na to pieniądze i może oni tam strzelają ostrą amunicją. Ale jednostki, które zajmują się innymi rzeczami, typu na przykład tutaj mamy jednostkę, która zajmuje się rakietami, to tam hajs jest wciśnięty w rakiety. Bo wyobraźcie sobie, że jedna taka rakieta kosztuje tam w granicach powiedzmy dziesięć tysięcy złotych. Może więcej, może mniej. No, generalnie coś koło tego. I wyobraźcie sobie, że tutaj część hajsu jest ładowana. Ale na przykład na mundury, może jeszcze jest hajs, ale kamizelki czy jakieś rzeczy, to już żołnierze muszą kupować sobie sami. Fakt faktem, okej, mogą, ale z drugiej strony raczej państwo powinno im dostarczyć te środki, powinno dać im te rzeczy, a nie tylko i wyłącznie rację żywnościową, żeby mogli sobie zjeść, bo to jest słabe. Niektórzy powiedzą, że podczas wojny uratują nas morale. No niestety, moi drodzy, jeżeli nasze wojsko nie da rady, bo mamy, dajmy na to, nie wiem, dwa i pół tysiąca rosomaków w stosunku do Rosji, która posiada tych rosomaków pewnie kilka tysięcy, publicznie udostępnionych, a gdzie są pochowane jeszcze po całej Rosji, to Bóg wie. A wyobraźcie sobie, że wjeżdżają oni nagle do Polski ze swoim całym sprzętem, artylerią, śmigłowcami, myśliwcami, które pewnie są gdzieś poukrywane, bo przecież Rosja raczej nie chciałaby mówić o czymś takim, mimo że to raczej powinna być publiczna informacja, to raczej oni się do tego nie stosują i wiem, że powtarzam słowo raczej, przepraszam. No to wyobraźcie sobie, jakie Polacy mają szanse. Mizerne. Ale no, miej, miejmy tę nadzieję, bądźmy tej myśli, tej dobrej myśli, że damy sobie radę, bo nie będzie wojny. A propos dzisiejszego odcinka właśnie wojskowego, to dostałem od tego mojego znajomego wojskową rację żywnościową. To jest indywidualna racja żywnościowa S R G jeden. Więc jeżeli chcielibyście unboxing takiej racji żywnościowej, żebym zrobił na kanale, to dajcie znać. Bo raczej samemu rozpakowywać ją i zjeść to będzie tak słabo. A tu jest naprawdę ciekawy asortyment, więc myślę, że was zainteresuje. Plus taki unboxing byłby fajny, więc dawajcie znać w komentarzach. Jak będzie dużo tam komentarzy na temat tego, żebym zrobił taki unboxing, to, to po prostu taki unboxing zrobię. No ale szara rzeczywistość na temat naszego wojska już wiecie, jak wygląda.
Napiszcie, co wy o tym sądzicie. Tymczasem ja was zapraszam na Facebooka, Instagrama i Snapchata, wszystko znajdziecie w opisie i zostawcie łapkę w górę, tam wiecie, i pod filmem, ale też i na fanpage'u, ponieważ zbliżamy się do stu tysięcy lajków, tam niewiele brakuje. To tyle, trzymajcie się, cześć!